Cześć, nazywam się Daniel Kędzierski i przez wiele, wiele lat pomagałem wielkim korporacjom robić nowożytny marketing. Teraz jestem osobą, która zmieniła zdanie i postanowiła pomóc małym, lokalnym przedsiębiorcom. Stworzyłem technologię, która zajmuje się marketingiem dla każdej małej firmy. Jestem pierwszym Europejczykiem, pierwszą osobą w Europie, która otrzymała nagrodę Kotlera, a jednocześnie jedyną osobą, która dostała to w kategorii technologia. Zbudowałem narzędzie dla Ciebie, dla takich osób jak Ty, jak inni mali przedsiębiorcy, którzy mają dwadzieścia trzydzieści złotych budżetu dziennie i muszą codziennie znajdować nowych klientów. Stworzyłem dla Was narzędzie, które samo będzie robiło marketing. Jest to agent A I, który pomaga Tobie nie tylko chronić swoją firmę, ale też zdobywać klientów. Jak to działa? No wyobraźmy sobie, jak wygląda Twój dzień pracy. Pracujesz cały dzień, hardkorujesz, naprawdę mocno pracujesz i co? Na koniec sprawdzasz wizytówkę w Google i co tam masz? Masz tam informację, że twoja firma jest bez sensu, że woda była za zimna, a pan był nieuprzejmy, a ogólnie jedynka. I postanowiłem z tą niesprawiedliwością walczyć, a mianowicie zbudowałem aplikację, która automatycznie prosi wszystkich klientów o to, żeby zostawili opinię. Jeśli ta opinia jest negatywna, bo czasami tak jest, to ona najpierw trafia do ciebie. Zanim się eskaluje, zanim pójdzie do miejsca, z którego nie da się tego usunąć, trafia do ciebie i masz czas na to, żeby zareagować. To technologia, która nie tylko dba o twój wizerunek, nie tylko blokuje wystawianie negatywnych opinii, ale również jedną robi bardzo ważną rzecz. Utrzymuje z klientem relację, wysyła do niego es em esy, przypomnienia, wysyła link do twojego fanpage'a, a co najważniejsze, automatycznie pozwala targetować reklamami na Facebooku i Google tych, którzy do ciebie dzwonili. Mało tego, ta aplikacja również na telefonie robi jedną rzecz, która buduje twoją przyszłość, a mianowicie zajmuje się pozycjonowaniem twojej firmy w modelach generatywnych, w czacie G P T, w Gemini, czyli tam, gdzie teraz ludzie będą szukać. Szukają fryzjera, szukają firmy, która zajmuje się car detailingiem, szukają wszystkich firm, które coś mogą dla nich zrobić i chcą dobrać jak najlepszą wersję dla siebie. I zapytają się czata. A czat poleci twoją firmę. Zapytaj się nas o Collab, aplikację, która pomaga przedsiębiorcom takim jak ty i aplikację, która jest oficjalnym partnerem Meta, ponieważ to, co robimy, to jest znaczące ułatwienie dla setek tysięcy małych przedsiębiorców na świecie. Do zobaczenia w gronie naszych klientów.